W niedzielę 25 maja. Wczoraj nie trenowałem siłowo, rano tylko zrobiłem ćwiczenia na mięśnie brzucha. Potem miałem roboty <clears throat> w obejściu. Wieczorem również zrobiłem serię na mięśnie brzucha. I dzisiaj zrobiłem rano serię na mięśnie brzucha, napinanie ud. No i rozpocząłem dzisiaj w południe trening i zrobiłem w super seriach wyciskanie w leżeniu 48, 58, 68 kg po 10 powtórzeń i podciąganie na drążku bez obciążenia podchwytem po 6 powtórzeń, a teraz mam 73 kg i na poprzednim treningu zrobiłem 10 powtórzeń i powinienem zrobić tyle samo teraz. Zadanie wykonane. Zawsze to jest wyzwanie, gdyż to jest ciężar, który powtarzam chyba na trzecim treningu z kolei, a wcześniej to było po prostu największe osiągnięcie. Treningi stają się coraz cięższe, gdyż do tej pory starałem się poprawiać z treningu na trening. Nie zawsze to się udaje. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. 88 kg, co ja mówię, 78 kg i na poprzednim treningu wycisnąłem to 8 razy.
Z prawej strony przesunęło mi się obciążenie na sztandze i było brak równowagi. Przed treningiem wszedłem na wagę i ważyłem 75,5 kg. Teraz trochę piję, także może będzie 76. 83 kg. Na poprzednim treningu wyciskałem 82 kg i to było 5 powtórzeń. Czyli zanotowałem progres, czyli postęp.
No i w podciąganiu na drążku również jest postęp. Jak wszyscy wiecie, pierwsza iniekcja była 5 maja, druga 19 maja. No i w tym okresie moje samopoczucie mniej więcej jest na jednakowym poziomie. No a przy swojej determinacji odnotowuję postęp na prawie każdym treningu. Co prawda po ostatnim treningu przysiadów jeszcze dzisiaj, a to było <laughs> przedwczoraj, także wczoraj się czułem bardzo osłabiony i dlatego też nie zdobyłem się na trening. Dzisiaj mnie nogi trochę jeszcze bolą. Zobaczymy, jak to będzie dalej. To był koniec tych moich super serii. Przystąpię do następnego ćwiczenia. Pierwsza seria przenoszenia sztangielki za głowę w leżeniu w poprzek ławki. Źle sobie ustawiłem sztangielkę. Zrobię takich serii jeszcze 4, ale nie będę tego nagrywać.
No i po tych pięciu seriach klatka napompowana. Najszerszy również. Pierwsze ćwiczenie, następne ćwiczenie, pierwsza seria. Dołożę 5 kilogramów i zrobię jeszcze cztery serie bez nagrywania. Ostatnia seria ostatniego, <laughs> pierwsza seria ostatniego ćwiczenia. Zrobię jeszcze dwie serie. Nie będę tego nagrywać. Do zobaczenia. To jest wszystko, co mam dzisiaj do pokazania. Pa, pa.